Witam. Firma Andar Tuning przedstawia Państwu lampy strobo LEDowe koloru niebieskiego. Lampy można podłączyć ze sobą nieograniczoną ilość sztuk. Po odpowiednim podłączeniu lampy migają w tym samym tempie. Wszystkie jednakowo. Światło jest bardzo mocne. Przed każdą diodą w kloszu jest soczewka, która wzmacnia światło. dziewięć trybów świecenia. Lampy działają z zasilaniem dwanaście i dwadzieścia cztery wolty. Dziękuję, zapraszam do zakupów.